Już nagrywa się. Hejo, hello, z tej strony.
No, siema.
Hello, z tej strony Cross pięć z...
Kuba jeden dwa trzy kropka M jeden.
I dzisiaj robimy survival. Patrzcie, ile już zbudowaliśmy. Musimy to, zrobić tu większy dach, bo leje i...
Zbudowaliśmy. I bo tak konkretnie leje.
O nie! Już się wystraszyłem.
Czasem możemy się wystraszyć przez pająki, więc nie zwracajcie na to uwagi.
Nie.
Zwracajcie na to i no i w komentarzach piszcie.
One spadły wszystkie.
Piszcie w komentarzach, co mamy poprawić. Bo jeszcze tutaj musimy dokończyć, a najważniejszy dach, bo już trochę kropi.
O nie. Weź tą deskę, ja się jej boję.
Co tu jest?
Wyślij. O, sorry.
Dobra, spoko. Dobra. Musimy to tutaj tak dać.
Dobra. O. Bo po prostu my będziemy się czasami bali. Prawda?
Co?
Będziemy się czasami bali.
Przez pająki oczywiście.
Nie, nie, te długie dajemy tu. Nie, nie, te długie daj, dalej tam. Ta, tam, no. Tą też. Tą też byś widział tam.
Nie wiem, czy to się nie wyje. No dobra.
Albo przenosimy je wszystkie tu. Deski, tak. Tak robimy tu. Tu będzie lepiej.
Tutaj takie długie dajemy, ale to nie należy do takich długich.
No. No, czyli to tu.
To bardziej tutaj przesunąć.
No. O, bambus.
I fajnie, jakbyście zasubskrybowali e, nasze kanały. Na początku mu- mówiliśmy nazwę. A u niego nie musicie już e, ten znać nazwy, bo właśnie to jest na jego kanale film.
No właśnie. Tu mam jakąś dechę. Ją chyba damy tu.
Ona się tutaj jara.
Tu.
Dobra. Ja tutaj też mam taką małą.
Ej, ja, ja biorę kamień ten. Dobra, na nim nic nie, na nim nic nie ma. Nie.
Ale deska.
Gdzie kamień tu?
Nie wiem, czy to się nie zawali.
Nie widzisz, tu jest. Będzie ja mam takie fajne, nie?
Dobra. Dobra, jest git.
Się nie obali nic.
Tylko że teraz tu, ale trochę tutaj też widać, tutaj są otwory. To więc trzeba jeszcze dać.
Musimy teraz takie długie.
O kurde, ale ślimak.
Ej no. Eee, Ej, poczekaj. Ej, już nie mamy materiałów.
Tam są małe takie jeszcze deski.
A no, dobra. A nam się kończą już pomału.
No.
Znaczy je będę rzucał, okej?
Dobra.
O, taka, taki krótki bambusik.
O kurde, jak gniazdo trzymałem! Bez kitu, jak gniazdo trzymałem od plusk. I na sto subów na moim kanale pokazuję twarz. Już pół możecie widzieć, ale oczów nie pokażę. Dobra, fajna.
A gdzie? To musicie wbić na mój kanał, bo na moim kanale niechcący pokazał.
Też.
Nie chcecie zobaczyć.
Nie no, tam trochę było, nie było widać tu.
No, no a na moim od razu widać było. Bo ja, bo ja taki jestem.
Ale dużo moich widzów nie wpada na twój, nie? Też. Jedynie Ren, jedynie...
No, więc to jest minus, moi drodzy.
No właśnie, też musicie... Ja cię zapromuję na kanale.
A ja.
Pięknie.
Tak.
Tylko że teraz tutaj chodzi, że trzeba też długie. Ten bambus, gdzie bambika damy?
No tam dałem bambus.
Tu jest taka długa deska.
Wiem.
Nie wiem, czy tam pająka nie ma.
Nie ma?
Dobra, czysto.
Wiesz. Ej, no ona mi już, nam się wszystko już skończyło.
Kurde.
Ej, wiesz co? Ja bym tego bambusa jednak bym przestawił.
Tego bambusa.
No jest jednym z dłuższych. Patrz, jaki on jest długi. Nie dosięgnę tam.
Widzicie kubek. Tutaj jest dziura.
Dawaj tą dechę. Dobra, nie ma nic. Bierzemy.
Daję może tutaj. Albo tam lepiej.
Ej, no.
A i najlepsze jest, że przestało padać właśnie.
No.
Ale za chwilę zacznie, bo ta pogoda dzisiaj nas troluje.
No, dzisiaj nas trollowało.
Mocno.
My się tak myśleliśmy, a, my, a później my się, my się tak, my, my się tak, nam się tak smutno później zrobiło. O, te, no te, no, to, e, połóż tam ten telefon, okej?
Dobra.
Tam gdzie był.
Dobra.
Tam fajnie widać kadry.
No bardzo fajnie widać.
O, poczekaj. E, tak, trochę bardziej.
Tak jest najlepiej.
No i dobra. To chodźmy. Robimy. Już mamy koniec praktycznie
Praktycznie, tylko że tutaj trzeba, ale nie mam już takiej po, po, tej.
materiału. Albo byśmy te deski przenieśli tu, na dach.
Mam lepszy pomysł. Puść to.
Jaki? No, wezmę ten.
Ja mam lepszy, patrz, patrz.
No i weźmiemy to tak, tak.
Nie, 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 patrz.
Co robimy?
Bo to jest oparte o to, nie?
No. Ej, dobra, ej, dobre to masz. Bierzemy. Teraz musimy brać.
Ej, ale dobry masz pomysł.
Ale nie, bo tutaj to zostawimy ostatnią, nie?
Nie, to jest gniazdo od plusk.
To ostatnią zostawiamy.
No. Się boję plusk. Sorry za piszczenie.
Ja też czasem. No bo obrzydliwe, ja nie lubię robaki.
Ja nie lubię też obrzydliwych.
Nie są takie obrzydliwe, tylko że po prostu, wiecie, nie lubię, jak jakieś robaki po mnie chodzą.
No i to jest też ohydne trochę.
No też obrzydliwe.
Jak ktoś po tobie chodzi, na przykład.
No właśnie, patrzysz, a tutaj po tobie na przykład taka duża glizda chodzi. I ci tak wchodzi do skóry.
Albo ci pająk chodzi.
No właśnie.
I ci tak gryzie.
Ej, coś właśnie szybkiego tam widziałem w tych deskach.
Serio?
O wilku mowa, dobrze.
Pająk raczej był. Ogólnie. Ja, ja się boję trochę nawet tego trzymać. Tu mamy deski. Ta deska.
Nawet się nie pytajcie, czemu mamy pompkę tutaj. Pompowaliśmy piłki.
No wcześniej.
Wcześniej jeszcze. Zanim nie nagrywaliśmy. Film miał dzisiaj um, być o o czternastej dwadzieścia.
No ale zagapiliśmy się.
No właśnie.
Bo budowaliśmy, zapomnieliśmy.
No bo padał deszcz, a my na dworze dzisiaj mamy tak cały dzień na dworze my zrobili.
No i jakby sorry.
Od dziesiątej do... siedzimy tutaj, nie wiem do której.
Yy, bo to jest
Dotąd aż...
Nie wiem chyba.
nie wiem.
To dużo na pewno.
Długo już tu. Nie, my tu od której? Od dziewiątej znaczy. Dziesiąta, jedenasta.
Nie, o, ja jestem tu o dwunastej.
Od dwunastej?
E, czy tam, nie, od trzynastej. trzynasta byłem.
No, ale ja to robiłem sam już tą. Ja zacząłem z tym.
Z czym?
No z tym.
Z bazą?
Nie, że robiłem te, ten dzień, nie?
A no, no.
A ty dołączyłeś się.
No ale bazę to my razem budowaliśmy.
Tak, baza.
Sami, bez Antka.
Baza to wspólna jest. A tu jest nasz domek na drzewie.
Ej, tu jest jakaś decha.
A tu jest...
Tu jest.
O kurde.
Czy bierzemy papę? To jest papa.
Wiem.
Bierzemy ją?
Papa jest po niemiecku tata.
Bierzemy.
Dobra, bierzemy.
To odłóż tam.
Ale pod tym mogą być robaki. Nie opłaca się. Pod tym będą robaki.
Ej, dobra, nie, tam jest wygryzione.
No racja.
To jest wszystko wygryzione.
A to jest stary grób. Od fugi.
Wyciągamy te, ten kamień z tego i go bierzemy.
Ale nie dajemy go do tej bazy. Najlepiej. Jedynie możemy jako wejście to dać.
Nie. Albo nie, nie.
No tak.
Ale to nam pewnie nawet wystarczy. Ej, tu mamy jeszcze, zapomniałem o tym.
A no tak.
Nie bierz gniazda, no plus. Okropne. No co plus jest? Ona jest chyba za krótka. Muszę to tu dać. Tak, ona będzie za krótka. Chyba.
Może dojedzie. Nie. Dał radę.
Daję radę.
A tu widzicie środek.
Ej, tu jest taka. Ej, we, weź, no, weź nogę. O.
O, ta też, nie. No ale tak skończyliśmy, a nawet słońce wyszło. Ale tylko jest mały problem.
Jaki?
Widzicie te chmury. Widzicie te ciemne chmury.
Każdy chyba widzi.
No właśnie.
O nie! Yy, połóż tam telefon.
Dobra, mam ci pomóc.
Tam, gdzie był wcześniej. To musisz mi tam pomóc. Bo ja tego sam taki... Tu są robale wszędzie. Głupie. Musimy to jakoś dźwignąć, bo mi to wszystko praktycznie przeszkadza. O nie. Musimy... Idź tam, idź tam. Jezu, ja dotknąłem jakiegoś robala ohydnego.
To jest ten. Dobra.
Taki pomarańczowy.
Talerz jeszcze tu mamy, bo jedliśmy.
Nie no, taki nam wystarczy.
No ale po co? Może być albo burza, albo ten, oznacza to tylko, że będzie padać.
A, zapomniałem, że nagrywamy. I, i, się, i się tak zagapiłem, gdzie, gdzie jest mój telefon?
No właśnie.
<laughs> Słyszałeś to? To mówiłem, gdzie, gdzie jest mój telefon?
No nie, nie, nie słyszałem, gdzie jest.
Ale mówiłem.
Szukasz jeszcze... Pokazałem. Ja na twoim kanale pokazałem, ale włosów wam nie pokazałem. Nie pokazałem wam środka włosów.
Kurczę.
Ale to jest na jego kanale, nie na moim. Ja powiedziałem, że na moim na sto subów.
Będzie. A na, mo a na moim jest pół.
No. Tobie brakuje dziewięćdziesiąt o...
Nagraj, widz, na, nagraj mnie widzowie.
Dobra.
Siema. Dobra, odłóż. Bo się boję, że ja za chwilę spadnę. Ole kozak. Chyba.
Co?
Wyżej. Chodź.
Idę.
Chodź. To.
O kurde.
Bierzemy to?
Nie.
Dobra.
Ale tam jest dużo materiałów z cegły. Myśmy mogli ściany zrobić, tylko że trzeba byłoby cement kupić. Tu jest też wykupiona baza.
Tu baza będzie później robiona.
Ale za free ją dostałem. A tamta na drzewie jeszcze, druga. Nie ta w na naszym terenie, gdzie jest ten płot, tylko tam dalej trochę jest drzewo też. I tam jest taki domek na drzewie i ten.
Ty, bo ty masz tam tą. Tam, w tym budynku.
Co mam?
Tam masz tak. Daj widza.
Co tam mam?
Chodź. Chodź, patrz. Chodź ze mną.
Kamerzysta.
Co?
Nie, nie, nie. Myślę, że budem to pokazywać.
Środek tylko pokażę. Mogę tylko środek pokazać? No, środek możemy pokazać.
To bierzemy.
Aktualnie robimy to u kolegi, nie u mnie.
Dobra, czekaj, daj widza.
Dobra.
Dobra, widzowie, my się widzimy, gdy to wszystko przeniesiemy do domku.
No, musimy...
Jednak nie damy rady tego, no to...
Musi, ja muszę kamerować was, widzowie. I Kuba to bierze. Ej, Kuba, tylko nie pokazuj twarzy. Bo ja to widzę, co ty robisz.
Nie. Czekajcie. To weźmiemy.
Ba, jaki chłop silny. Chłop trzy deski wziął, rozumiecie to? Idziemy.
dwadzieścia kilo musi być.
Nie no, mniej. Sorry za słońce, bo tak razi. Mnie też to poraziło trochę. Patrzcie, jak tu jest wyryte korkami od niego. A pochwal się korkami, widzicie?
Pozłocone, ale wyglądają jak złote, wiecie.
No.
O, dobra.
Ała. <laughs> Jak dostałem.
To trzeba usunąć.
Dobra.
Ja to wezmę.
Eee, no. Patrzcie. Bierze. Chłop silny je.
Nie, to będzie, to będzie lepsze.
Trzeba tą chyba wziąć.
To będzie...
Ta jest dłuższa.
Tak.
Ta jest dłuższa według mnie.
Dokładnie.
Ta jest dłuższa.
Zobaczmy.
Nie, ona jest, ona jest krótsza.
Krótsze, krótsze.
Krótsza. Nie, one są takie same chyba.
No dobra, chodź tu.
Takie same. Są?
Nie, to jest za... Ale nie, bo jeszcze mogę o to.
O! Ej, nowość.
Ma to sens. E, tylko, że muszę dać tą... O, ja wezmę.
Daj tą, no i...
Dobra. I...
Daj tą. O Jezu, w telefon walłeś. W widza walłeś.
Telefon. Mm, dobra.
Jakbyś mi strzaskał, to by nie było kanału.
Nie, bo da się zalogować jeszcze. Ja miałem nowy telefon i...
Wiem. Nie podawaj twarzy. Nie obracaj się.
Nie, dobra.
Nie możemy zdradzać twarzy. Muszę się patrzeć w dół. Jedzie, jedziemy po kolejne. Idziemy.
Ja mam zasłoniono... Dobra.
Jadę w dół. Czy zapauzujemy?
Nie.
Zapauzujemy.
Dobra, widzimy się widzowie.
Za chwilkę.
No, za chwilę.
Jesteśmy znowu.
No, jesteśmy.
No i wiesz, wiesz.
Tam są jeszcze ciekawe rzeczy.
No musimy.
Pokazywać. Może nie, tutaj. Nie pokazuję tak z przodu.
Tu patrzcie, jak tu jest opuszczona.
House tour. Robimy house tour. Patrzcie, tutaj jest, e, tutaj jest droga. Pięknie, ładna, piękna.
Auto wam poka- mogę wam auto pokazać, ale nie pokazuję, to nie jest z racji.
Nie, nie pokazuję auta.
Patrzcie, to taki rower. Nie, dobra.
I, i lustro. Nie otwieraj, bo tam jest biliard pająk. Chodź tu. Ale tu są sanki z naszej bazy, pamiętasz?
Okej. Okay. No.
Dobra, to się przyda. To się przyda kuferę. Co to jest za kulka? O nie, to jest
Klocek. Świeżutki. Świeżutki. Ktoś tu stać. Mamy teraz stop, okej? Za chwilę się widzimy. Widzowie, pa! Jak jesteśmy i właśnie włazimy. Patrzcie. <laughs> Jak, jak sądzicie o moim aparacie? Fajny? Mnie się podoba, mnie, mnie taki git. Talerzyk po truskawkach. <laughs> Elegancja Francja, chłopie. Teraz to mamy full wypas. Prawda?
na bogato. Cement kupię.
My name is Baguette. I to zalejemy całe.
Biliard Bobu.
I to zalejemy.
Cygan.
Cy- cementem.
Yy, nie no, git jest. Tylko że trzeba ścianę.
Nie, to wystarczy.
Ścianę. Robaki nam wejdą.
A robaki. Robaki, robaki, robakami. W sumie możemy coś przynieść.
Mm.
Półeczki sobie zrobimy.
Kuleczki?
No.
Mamy. Tu, tu mamy takie.
No ale żeby nic nie spadło.
Rozumiesz? To chodź jeszcze. Czy jakiś kamień bierzemy i sobie po prostu damy. Z kamieniem będzie lepiej.
No to masz to.
To dajemy go. O, patrz, wie, weź go.
Jak ty go chcesz zrobić?
Ten kamień. I go, daj go tu i będziemy mieli półeczkę, że nic nie spadnie tam wysoko. Rozumiesz? Tam wyżej, no. No i tu, i mamy półeczkę. Chcecie zobaczyć ją od środka?
Wjazd na chatę.
Taki telefonik tu jest. O, od Kuby.
Mój drugi telefon.
O, tu, tu jest taki daszek, tu jest nisko.
No jeszcze mam
Sorry za zielone krzesełko.
Audika tutaj pięknie.
No, Audi, moje stare. Ja tu mogę ja tu sobie mogę siedzieć. To jest wygodnie, widzowie. Do zobaczenia w następnym materiale i pa!
Nara.